Pochwalony Jezus Chrystus. Jak się spało? Mam nadzieję, że mieliście dobre sny i wszystko będzie dzisiaj razem z Panem Jezusem. Dzisiaj jest świętego Wojciecha, więc wszystkim Wojtkom wszystkiego najlepszego. Mamy patrona Polski. Natomiast ja chcę wziąć tekst z Ewangelii z dnia, żeby zakończyć tę rozmowę Pana Jezusa z Nikodemem. I dzisiaj Pan Jezus mówi do Nikodema tak. Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba pochodzi, ten panuje nad wszystkim. Pan Jezus rozróżnia na końcu rozmowy z Nikodemem, że są rzeczy ziemskie i są rzeczy niebieskie. Jest przepowiadanie ziemskie i przepowiadanie niebieskie, Boże. Można robić czyny, które są ziemskie, a można robić czyny, które są Boże. Pełnienie woli Bożej, być w Bogu, mówić w Bogu, myśleć w Bogu, to jest nasze codzienne zadanie. Żebyśmy cali byli przesiąknięci Nim. My wyczuwamy, czy osoba na przykład mówi z ducha, czy mówi po ludzku. Mądrze, dobrze, ale po ludzku. Wyczuwamy, że to dzieło jest Boże, a to dzieło jest dobre, ludzkie, takie po prostu ktoś fajnie wymyślił. To ten, ten zapach, ten, to, to wyczucie takie, to, to jest węch owiec. I to w Kościele też wyczuwamy, że to słowo jest z mocą, to nie. Ten czyn jest z mocą, to nie. Tu jest działanie Boże, a tutaj poukładane ludzkie sprawy, pobożnie, wszystko dobrze. I chciałbym dzisiaj zachęcić was, żebyście powąchali pewne rzeczy, czy one są Boże, czy nie. Żebyście zaciągnęli się, żebyście tak mocno pociągnęli nosem i popatrzyli w ten sposób na swoje słowa. To są słowa z mocy Bożej czy ludzkie? Na swoje żarty. Czy jest w tym moc Boża, czy to jest tylko ludzkie? Na swoje zajmowanie się mężem, dziećmi, żoną. Czy jest w tym obecność Boża, czy to jest tylko ludzkie? I jakby, jak zaciągniemy się nad tym wszystkim, żeby o, popatrzeć, Boże czy tylko ludzkie, to, to zobaczymy, jaka jest nasza, nasza współpraca z Duchem Świętym. To jest to posłuszeństwo, jak wieje wiatr, żeby iść za tchnieniem Bożym. Więc dzisiaj zaciągamy się i przyglądamy, czy moje życie, moje konkretne rzeczy, które robię, patrzę, słucham, widzę, interpretuję, czy to jest w mocy Bożej, czy tylko po ludzku. Być może trudne zadanie, ale tym się kończy rozmowa Nikodema z Panem Jezusem i warto też się nad tym zatrzymać. Miejcie fantastyczny dzień, subskrybujcie nasz kanał, dajcie kciuk w górę i kto ma jeszcze siły, zapraszam do modlitwy tym teledyskiem tutaj, teledyskiem Mocny w Duchu. Dzisiaj jest fitness z proboszczem. Kto ma siły, to, to zapraszam na siedemnastą. Dobrego dnia.